KSZERE i dziś będzie nietypowe rozpakowanie, unboxing paczek z Chin. Otóż w samochodzie, jak widzicie. Włączę jeszcze Wi-Fi, żeby móc podać Wam ceny, jakie zapłaciłem za dane produkty. No i tak, może nie po kolei, ale taka pierwsza paczuszka to jest kabelek przedłużacz do gniazda OBD w samochodzie. Tak, jestem w samochodzie i zaczynam od samochodowych akcesoriów. Mam jeszcze trochę tutaj, kilka jeszcze, łącznie mam 4. To jest po prostu przedłużacz do OBD2. Można podłączyć sobie i przedłużyć, jak na przykład mamy w trudno dostępnym miejscu, tak jak ja, czyli nad biegami, pod panelem do regulacji klimatyzacji. Więc tak, to kosztowało, już Wam mówię, to kosztowało 2 dolary 31 złotych. Dolar około, no liczmy, że 4 złote kosztuje. To jest pierwsza rzecz. To jest pierwsza rzecz. Będę może do plecaka kłaść, będzie po prostu mniej. Albo tutaj. Kolejna rzecz to jest takie ciekawe rzeczy dosyć. Tak, z Chin to są. One są do uszu. Jeśli wyjmuje się pojedynczy jeden taki, nie wiem jak to nazwać, wkład. Po prostu palcem trochę się dociska, to jest taka gąbeczka. Ona się zmniejsza swoją objętość. Robi się gęstsza, bo się ją zgniata i później wsadza się do ucha i w uchu po prostu puchnie, powracając do takiego kształtu, dopasowując się do uszu. Oczywiście to, co to pomaga, co to działa, co to robi. Robi to po prostu dzięki temu trochę mniej hałasów słyszymy i nie powoduje, znaczy wiatr po prostu no, nie zawiewa, jeżeli mamy na przykład chore uszy. I to kosztowało $1,14. Trochę z rabatem dostałem, więc $1,05, dolar i 5 centów.
Kolejna rzecz to jest również do samochodu OBD II LM327. Wcześniej kupowałem na kabel USB, teraz kupiłem na Bluetootha. Płytka jest dołączona, prawdopodobnie oprogramowanie jest to same, co w tym module na kablu USB. To jest na USB, zobaczymy, czy działa kabel na USB, na USB nie działało. Ani z telefonem, ani z... Znaczy ogólnie nie było problem z oprogramowaniem, nie było problemu z oprogramowaniem na smartfonie czy na komputerze, ale był problem po prostu z obsługą protokołu, który jest w samochodzie. U mnie jest renówka Clio 2, silnik 1.2, 55 kW, jeżeli kogoś by to interesowało. Kolejną rzeczą jest do smartfona takie blaszki, dzięki którym można otworzyć po prostu taką szufladkę. I te szufladki kosztowały, znaczy te metalowe elementy kosztowały 56 centów. Następna rzecz to jest taki przekaźnik do modułu, no przekaźnik ogólnie można do wielu rzeczy to wykorzystać, $1.30. Trochę się śpieszę, bo już muszę do pracy za paręnaście minut. To są takie bezpieczniki do samochodu. One kosztowały $1.15, więc też niedużo. Do samochodu taki chwytak do smartfonu. I on kosztował $1.13, 33. $1.33. A ten chwytak kosztował też również do samochodu na szybę, kosztował $1.27. Oczywiście też z lekkim rabatem. Wszystkie paczki, które do mnie przyszły, które teraz pokazuję, przyszły z lekkim rabatem, ze względu na to, że po prostu jestem, można powiedzieć, takim stałym klientem u niektórych Chińczyków. Dostałem właśnie komentarz od znajomego, że sporo paczek.
Live'a akurat teraz nie ma. Nie nagrywam na razie live'a, być może później. Chociaż już wiem, w jaki sposób mogę ze smartfonu bezpośrednio, nie mówię o Hangoucie, mówię na YouTubie, żeby transmitować. Przez oficjalną aplikację, która nie działa niestety w Polsce, ale można przy poszukaniu trochę informacji w internecie można również uruchomić ją w Polsce, co jest bardzo ciekawe. Więc tak, to co mam tutaj to jest antena do samochodu i kosztowała 3 dolary 16 centów, więc niedużo. Szybko ją rozpakuję. No, i to jest taka antenka do samochodu. Do samochodu, a właśnie, mówię, że do samochodu, ale do radia takiego, do radia krótkofalarskiego, ewentualnie służbowego, jeżeli ktoś na przykład pracuje w policji, czy w straży miejskiej, czy jakiejkolwiek innej, chociażby nawet ochrony. I to kosztowało 3 dolary 16 centów. No i to będzie wszystko w tym wideo. Dziękuję, na razie, cześć.